Ładnie tu te źródełko zrobili. Tam w oddali jest gibon. No, widać go, jak tam się gibie. Uciekł prawie. Ale się skupiłem na tym źródełku tutaj. <laughs> Ładnie zrobili tu tym gibonom. A tam w tle jeszcze jeździ kolejka linowa z Parku Chorzowskiego. A kolejkę innym razem, nie dzisiaj. No, tu widać lepiej chyba. Teraz za chwilę przyjadą zamknięte kabiny.
Na razie gołębia zobaczyliśmy, najbardziej spektakularnego.
Także pozdrawiam.